Na co nigdy nie zgodzi się osoba, która ma zdrowy i bezpieczny styl przywiązania, na relację z osobą, która jest pozabezpieczna z bardzo prostej przyczyny, dlatego że między innymi istnieje ogromna dysproporcja w postrzeganiu rzeczywistości. Osoba, która ma bezpieczny styl przywiązania, ma zintegrowane 5 filarów inteligencji emocjonalnej, co nie oznacza, że ona to wszystko wie, tylko ona to wszystko ucieleśniła każdego jednego dnia i nadal to robi. Poza tym osoba, która ma bezpieczny styl przywiązania, ma zaadresowane swoje wyzwalacze oraz swoje automatyczne odpowiedzi na bodziec. Po trzecie, taka osoba nie zaryzykuje rollercoastera z osobą, która ma niezbudowany fundament poczucia własnej wartości i potrzebuje tej walidacji z zewnątrz, bo dla osoby pozabezpiecznej zawsze gwarancja będzie iluzoryczną i relacja będzie iluzoryczną wykładnią poczucia bezpieczeństwa, która pochodzi od innych. Taka osoba zawsze będzie głodna atencji, głodna komplementów, głodna dlatego, że nie ma własnych zasobów. To jest jakby książę z bajki związał się z Kopciuszkiem. Taka relacja oparta na tak ogromnej dysproporcji nigdy nam nie wypali. Osoba z bezpiecznym stylem przywiązania zbyt mocno ceni sobie interzależność, dlatego że nie jest współzależna i relacja z osobą współzależną absolutnie nie wchodzi w grę. Więc jeżeli wy, drogie panie, gdzieś macie percepcję, że spotkacie bogatego, pięknego, mądrego mężczyznę, a macie tak u siebie gdzieś zaplecze, do którego się nie zagląda, to to się nigdy po prostu nie wydarzy. Więc jak stać się tą kobietą pewną siebie, czy mężczyzną pewną siebie, zaadresować wszystkie 5 aspektów inteligencji emocjonalnej, wszystkie swoje traumy, swoich byłych, swoje byłe, swoje rodzeństwo, swoich rodziców, bo pamiętajcie, że ludzie w waszym życiu dali wam tylko to, sami otrzymali i nie umieją więcej. Jeżeli coś się nie dzieje, to tą taką fantastyczną miarą jest przyjąć to podejście, że jak się rzeczy zaczynają, tak będą się kontynuować. Więc ja zawsze będę serdecznie zapraszać do tego, żeby porozmawiać twarzą w twarz, co jest dla was dzisiaj możliwe, bo jeżeli wy pracujecie nad sobą, ze sobą, za siebie, pod siebie i nie macie żadnych policzalnych efektów, chociażby relacja jest super lustrem, na ile faktycznie moja praca ze sobą jest zintegrowana, To nic się nie zmieni, jeżeli ja nie chcę autorefleksji i ja nie chcę zmienić swojego zachowania. I tak zmiana będzie obarczona ryzykiem, bo Państwo chcecie gwarancji. Jesteście swoim gwarantem, że Wy zaadresujecie. My możemy Wam otwierać drzwi. Ja mówię, że można konia przyprowadzić do wodopoju, za konia nie da się pić. My nie możemy przeżyć Waszego życia za Was, to jest Wasze zadania. Do zobaczenia po drugiej stronie Waszej mocy.